Mam mówić do pana czy do kamery?
Jak pani ma na imię?
Basia.
Pani Basiu, e, ile pani ma lat?
No, kobieta nigdy nie mówi, ile ma lat, na ile wygląda.
Dobrze.
<clears throat> I na ile się czuje.
Proszę opowiedzieć, jak minął dzień, czy coś się szczególnego wydarzyło.
No fajnie było wszystko, kurwa, wchodzę do windy, frajer wchodzi, kurwa, dziewięćdziesięcioletni prawie ten Józek, kurwa, z psem, a pies wali kupę. No kurwa, czujesz to? No kurwa, taki smród jak skurwysyn. Frajera muszę podać do, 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 do tego, do kolegi, koleś by musi wypierdalać stąd.
A zwróciła mu pani uwagę?
Tak, to koleś myślałem, że mnie opluje. Kurwa.
No ale co, posprzątał to chociaż?
No. Skąd posprzątał? Minę zrobił jak kot srający na pustyni, kurwa. Numer pierdolony. Chuj pierdolony. Pies jak pies, bo pies niewinny, może nie zdążył. Ale frajer opluł mnie, no to co to? Kolegium, kurwa. Nie ma, że boli. No.
I myśli pani, że reszta sąsiadów też się na niego skarży?
Oczywiście, że tak. Pies sra, pies sra, szcza, no. I taka prawda jest.
Szczuje tym psem.
Tak. To kundel. Kagańca, o, kagańca nie ma, bez smyczy jest w windzie. Co to? No tak.
Ale to jakie mogą wyciągnąć konsekwencje?
No jak to konsekwencje? Koleś musi zapłacić, pies musi być w kagańcu i na smyczy, a nie, kurwa, wyprowadza go, kurwa, jak świnie. No. No taka prawda, kurwa. No. Pies niewinny, frajera trzeba ukarać.
Proszę powiedzieć coś o sobie, gdzie pani pracuje, czym się pani zajmuje, czy pani jest na emeryturze?
E, pracowałam w teatrze, byłam garderobianą.
Długo?
Z babami byłam tydzień, z chłopami byłam dziesięć lat. Chłopy to chłopy, a baby to kurwa lelum po lelum nie mogłam wyrobić i spierdoliłam stamtąd, poszłam do facetów, bo mnie kurwa baby na seks działają i na urodę, kurwa.
Ale co, zazdrosne?
Nie, jakoś mnie kurwa denerwuje, a te, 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 to wiesz, kurwa to hafty, kurwa majtki, srutki, prutki, wiesz. Mnie to normalnie, kurwa, normalnie dobijało. A chłop to się sam ubrał, wiesz, z jajem, wiesz.
Konkretny.
No, dokładnie, krótka piłka, nie tam z babami, kurwa, lelum po lelum, kurwa, madam, kurwa, pierdolone, z dwudziestego pierwszego wieku. No.
Dobrze. A y, teraz czym się pani zajmuje?
Teraz jestem w Akademii Sztuk Pięknych, git majonez, młodzież mnie rysuje, maluje, rzeźbi, jest super. Spoko, profesorzy git, szkoła git, wszystko jest super.
Dogaduje się pani z młodzieżą?
No ła, tylko z młodzieżą, co ze starociami, kurwa, nawijać? Przestań tam. Starocie to kurwa wiesz o chorobach, o lekarstwach i kurde wiesz. A młodzież to jest fajna, zawsze uśmiechnięta do przodu, wiesz, dobra muza.
Co to jest?
Dobra, znowu te oko, cholera.
To jest e, kredka do oczu, tak?
Dokładnie.
Uważa pani, że mm, y, ostry makijaż odzwierciedla ostry temperament człowieka?
Tak, i charakter.
To są papierosy. Rozumiem, że pani pali. Czy pani rzuciła i dlatego to jest pani najbliższy przedmiot?
Palę.
Dużo pani pali dziennie?
Nie. Dla relaksu.
Kto jest na tym zdjęciu?
Ja.
To jest pani?
Tak.
To trochę się pani zmieniła. Pani schudła dosyć dużo.
No.
Dlaczego?
Ale stresiak.
A pani jest taka raczej romantyczna, czy nie?
No, zależy. Jestem bliźniak, jestem dwulicowa. Raz jestem ordynarna, raz jestem miła, sympatyczna. Ale przeważnie to jestem taka... No. No, byłam na wakacjach w Holandii, w Amsterdamie, mieszkałam, kurwa, prawie przy polu, bo pracowałam na polu. Zbierałam jabłka, gruszki, śliwki, kurwa. No i zapoznałam fajnych Polaków, dziewczyny, chłopaki, żeśmy pracowali, było git. A że w Holandia jest krajem takim, wiesz, do przodu. Poszliśmy do normalnie w każdym kiosku, sklepie spożywczym, w aptece czy monopolowym. Poszliśmy, no i kupiliśmy sobie tego, trawa gratis, kurwa, i git, i lecimy. Ja ciągnę, kurwa, power jak chuj, rozumiesz, różowo mam w oczach, niebiesko w mózgu, odlatuję. Odlot, normalny, kurwa, lot na trzysta sześćdziesiąt stopni. Super, kurwa, było tak super, mówię ci, że szok. No No byłam te trzy miesiące, super było.
Długo pani tam była?
No kurwa, power jak chuj.
Ale zarab- zarobkowo, tak?
No, no, jabłka zbierałam. Koleś na drzewie, ja do koszyka, wiesz o co chodzi. Trawka, git, majonez i super było, no.
Ale, yy, bo tam to jest legalne, tak?
Co? No dokładnie, co, nie wiesz, nie byłeś?
A czemu w Polsce to jest nielegalne, a tam jest legalne?
Nie wiem, skąd mogę wiedzieć? No tam jest kraj otwarty, tu jest komuna jeszcze jest. Nie wiesz, że jesteśmy sto lat za murzynami, kurwa.
Dzień dobry.
Dobry.
Eee, jak minął dzisiaj dzień?
Spoko. Kawka wypita, fajka zapalona.
Coś się szczególnego wydarzyło?
A nic się nie wydarzyło, kurwa, kończymy, to nie nagrywamy dzisiaj.
Nie nagrywamy dzisiaj.
Nie, nie chce mi się, kurwa.
Nie, nie jest pani, nie ma, nie jest pani na siłach, tak?
Nie mam powera. Dokładnie.
Dzień dobry.
Dobry.
Prosiła mnie pani, żebym nakręcił ten materiał, że coś się przydarzyło specjalnego.
No wprowadził się jakiś nowy koleś. W wieku takim produkcyjnym. No i w nocy kiedyś wstaję do łazienki, słyszę jakiś kurwa, co to coś, coś mi to śmierdzi. Jakiś kurwa, wiesz, stukanie, ale takie, wiesz, jakby wiesz, No, rozumiesz. No i później, słuchaj, minęło trochę znowu. Jakieś kurwa szuranie, wiesz, jakby przesuwał meble, wiesz. Ale te szuranie takie, takie w wersji takiej yy, nietypowej, rozumiesz, z takim piskiem. Tak wiesz, jak to czasami stare wieko takie, wiesz, od, od, od skrzyni, od...
I to zazwyczaj w nocy się dzieje, tak?
To się dzieje w nocy. No, punktualnie o dwunastej, czujesz to? Tak. Dziwne rzeczy się dzieją.
A rozmawiała pani z sąsiadami na ten temat?
Jeszcze nie, ale się przymierzam. No. Poszłam z koleżanką na balety. I rozumiesz, wchodzi dwóch kolesi, kurwa, wiesz? Tłok na sali, rozumiesz, ta muza gra, rozumiesz, wszystko tego. Dwóch frajerów podchodzi, przepraszam, czy tu wolno? I się zasiedli do nas do stolika. No wiesz, jak to, jak to w knajpie, nie? Muza gra, światła lecą, kula się obraca, git majonez. Zamówili, panie coś piją, panie coś jedzą. Ja mówię, no dobra, no to bierz, nie? Wzięli pół litra tego, winiaku klubowego, dwie kawy, rozumiesz, coś zimnego do picia, kurwa, i zaczyna się maniana, nie? No ten mój można prosić, ja mówię, no ilu to roboty, przecież nie przyszłam książki yy, pisać, ani się modlić, różańca odstawiać. Poszłam z kolesiem na, na parkiet, koleś mnie przytula, wiesz. Kurwa, ale tak na wydrę idzie, nogę mi między, yy, to znaczy się, yy, ściska mnie strasznie dwoma rękoma, rozumiesz? Tak mnie przyciska, że szok. Nogę mi wsadza, proszę ciebie, między nogi i mnie zaczyna tarło odpierdalać, rozumiesz? No kurwa, ja się tak wkurwiam, miły koleś. Albo, albo ten trzyma, albo tarło odpierdala. Co ty jesteś, kurwa, w wodzie? Ty jesteś rekinem, a ja jestem szprotką i ty tarło rybne odpierdalasz? No jakiego chuj? Kurwa, faceta odrzuciłam, plunęłam mu w mordę. Chciałam go uderzyć, no ale Wiki dają, po czym proszę panią, nie tak agresywnie, bo to jest lokal i to jest miejsce publiczne i, i co, mogą być y, konsekwencje, no, problemy.
Problemy, tak?
Tak, dokładnie.
A i skończyło się, nic się pani nie stało w końcu.
Proszę?
Bawiła się pani tam dalej w tym klubie do końca?
No oczywiście, facet odklepał od mojego stolika, drugi koleś został, bo koleżankę wyczuł, że ma migdałowe spojrzenie, wyczuł, za, zajarzyło się między nimi, a mną powstał, wiesz, wulkan Fuji, na chuj mi, on poszedł drugą za tego i to samo było, a tamtej pasowało, no i git majonez. No.
Oni zrobili tarło, tak?
Oni zrobili tarło, rozumiesz, kurwa, i, i dobra, no. A mnie to nie pasiło. Chcę otruć psa. No, on mnie wkurwia. Na maksa.
Jak, jaki pani ma plan?
Co? Truciznę wsadzić do, do kiełbasy.
Do parówki?
Dokładnie.
Przecież będzie wiadomo, że to pani. Kiedy pan?
Nie kapnie się. Ja pójdę za nim i rzucę. On nie będzie wiedział. Jak i kiedy.
No i pies zdechnie, a pan Zygmunt będzie smutny.
No co mnie to obchodzi? Ile będzie srał we windzie i szczał? I szczekał po klatce. I ujadał całą noc i wyje. Nie można kurwa spać.
Ta parówka trochę taka twarda jest.
No właśnie o to, ma, o to właśnie chodzi, że ma być twarda. No dokładnie, a co?
Zamrożona jeszcze.
Zamrażalnika. Na maksa zamrożona.
To jak trucizna nie podziała, to parówką można.
Podziała, podziała, wszystko działa. To jest wpłynie, strzykaweczką i cyk i chuj. I nie ma kurwa. I koniec. Strzykawką. Strzyknę do parówki. No. Nawet flaka ściągnę.
Myśli pani, że taki wybredny pies zje parówkę?
Oczywiście, że zje.
A jak nie zje?
Zje na bank. Jestem tego pewna. Biorę się za sąsiadkę Helenę. Tak. Skończyłam.
Jak się pani bierze?
Co? Od dołu zaczynam. A kończę na górze.
Jak pani zacznie tą rozmowę?
No jak zacznę? Opływowo, delikatnie, subtelnie, przecież nie będę chujami rzucać. Tylko krótko i na temat. Ona w życiu, ona zbiera te różne bajery świętości, chuje muje i chce otworzyć sklep, ale jej to nie wyjdzie.
Czy...
Ja ją prześcignę.
Czyli ona wkręca wszystkich, że jest taka y, pobożna,
Tak, pobożna, ale handluje tym, rozumiesz, o co chodzi? Tak, niby tu, niby do kościoła, do proboszcza, tu tego, ołtarz, tu, kwiaty z ogródka na ołtarz proboszczowi, o, o.